Cześć, tu Maciek z kanału StaraGeneracja. Witajcie w nowym materiale, w którym omówię nową wyprzedaż na PlayStation Network. Jest to wyprzedaż producenta E A. Obejmuje ona gry wydane i wyprodukowane przez tą firmę. Większość z gier jest dosyć dobrze przeceniona, jednak większość z nich też dostaniemy w podobnych cenach w wersji pudełkowej. Istnieje jednak kilka wyjątków, postaram się je przedstawić. Sama wyprzedaż trwa do dnia dwudziestego dziewiątego czerwca bieżącego roku. Pierwszy tytuł, o jakim warto wspomnieć, to Alice Madness Returns. Nie jest to jakaś wybitna gra, to jest taka sobie platformóweczka z takim trochę psychodelicznym klimatem. Jednak myślę, że jest warta zagrania, ponieważ wiele takich gier na tej generacji nie powstało. Obecnie możemy ją dostać za dwadzieścia jeden złotych na PlayStation Network, podczas gdy wydania pudełkowe oscylują w cenie około stu złotych. Kolejna moja propozycja to Burnout Paradise Complete Edition. Jest to najbardziej kompleksowa edycja tej znakomitej ścigałki Burnout Paradise, która została wydana w dwa tysiące ósmym roku. Szczególnie należy zwrócić uwagę, że ta edycja zawiera dodatek Big Surf Island, którym dodaje nam dodatkową wyspę do zwiedzania i zbierania różnorakich bonusów. Ten dodatek nigdy nie ukazał się w edycji pudełkowej, więc nie mogę tutaj bezpośrednio porównywać cen pudełek, czyli około dwudziestu do trzydziestu złotych, do tych trzydziestu trzech złotych, które wydamy na edycję cyfrową, ponieważ ona zawiera zawartość, której nie mamy w pudełku. Ostatnia moja propozycja to Battlefield Hardline. Jest to ostatnia część bardzo znanej serii Battlefield, jednak ona jest bardzo inna od wszystkich pozostałych, ponieważ w przeciwieństwie do nich, które, tych, czyli tych, które są osadzone podczas drugiej wojny światowej i współczesności i opowiadają o zmaganiach sił specjalnych, ewentualnie żołnierzy, ta część opowiada nam o pojedynku y, złodziei wraz z policjantami. Dzięki temu jest unikatowa i myślę, że w tej cenie, którą mamy na PlayStation Network, jest warta sprawdzenia. Cena na PlayStation Network to dwadzieścia jeden złotych, ponieważ yy, podczas gdy edycję pudełkową możemy dostać za około czterdzieści pięć złotych. Odnośniki do przedstawionych przeze mnie gier znajdziecie w opisie. Tam też jest link, który Wam zaprezentuje pełną listę gier na wyprzedaży. Dzięki za uwagę, cześć.